Cześć wam, dzisiaj jam jest Wizzu, Wizualnie witam was w grze, która nazywa się Genshin Impact, serii o tym samym tytule i zacznijmy od tego, że dzisiaj będzie bardzo dużo informacji, ale jestem jeden dzień do tyłu, bo mnie dzisiaj nie ma, więc nagrywam ten odcinek z wyprzedzeniem. Na szczęście wczoraj tak się podziało, tak bardzo się podziało, że jest o czym mówić i jest o czym mówić na kilka dni do przodu, bo wszystkiego naraz nie ogarnę. Więc jeżeli coś się podziało dzisiaj rano, ewentualnie wczoraj późnym wieczorem, to przepraszam, będę nadrabiał najszybciej jak się da, ale na przykład nie wiem, czy został zapowiedziany w końcu live'a czy nie, czy drip marketing poszedł wieczorem, czy nie, no bo to wszystko jest jeszcze przede mną, więc jeżeli dziś rano coś mocnego się podziało, to będę informował na wszystkich społecznościówkach, ale dograć do odcinka już raczej nie zdołam. Z drugiej strony, jeżeli ten odcinek będzie się wydawał mocno pociachany, jakiś taki niespójny, to dlatego, że dochodzą cały czas nowe informacje i jeżeli będę coś dogrywał, to będę to dogrywał i domontowywał. Lecimy! Przede wszystkim, jeżeli chodzi o live'a, wygląda na to, że wiele osób bankuje na tym, że na ostatnią chwilę live'a zostanie zapowiedziane albo wczoraj, gdzieś jakoś później, albo dzisiaj na niecałą dobę przed livestreamem twórców. Livestream powinien się odbyć no pierwszego, czyli jutro, i moi bankują z tą informacją, nie tylko moi bankują z tą informacją, bo Matfacjo i kilku innych likerów oraz y, osoby zajmujące się naokoło likami twierdzą, że też ta informacja powinna wystrzelić gdzieś tak na ostatnią chwilę, aczkolwiek nie jest to pewnik, nie jest to potwierdzone info, więc pomimo tego, że z kilku źródeł idzie ta informacja, że stream powinien być zapowiedziany, nie wiemy, czy faktycznie tak się stanie i nie wiemy, czy jutro stream będzie. Zapraszam na niego, zapraszam bardzo serdecznie, liczę, że gdzieś w ostatniej chwili to info poleci, ale tak jak mówię, ja jeszcze nie wiem. Może wy już wiecie, może już są informacje gdzieś tutaj nawrzucane naokoło i czujecie się z tą informacją bardzo dobrze. Ja na razie jadę w ciemno, zakładając, że pierwszego faktycznie stream będzie, o której godzinie, gdzie i jak. Podamy dokładnie, podamy wszystkim źródłami dostępnymi, kiedy tylko ta informacja się pojawi. Lecimy dalej do Pyrkon i Pyrkona. Wróćmy wspomnieniami do Pyrkonu i do informacji podrzuconych mi przez Szybkobieżka, link na dole w przypiętym komentarzu, do osób, które w genshinowych cosplayach szalały. Dzisiejszą listę otwiera Kai Kociarz, Lubię Kwiatki oraz Liga podkreślnik Kosp pisane przez zero. Oczywiście do wszystkich tych osób macie na dole linki w przypiętym komentarzu i jesteście osą, wasze cosplaye są przecudne oraz przesłodkie. Następną osobą na liście jest ktoś, kto zgodził się na wstawienie zdjęcia, ale nie na podanie danych, więc pozdrawiam cię bardzo mocno i serdecznie, jesteś osą, jeżeli zmieniasz zdanie, to daj znać, podmienię na dole w przypiętym komentarzu na Instagram i TikTok utajone, na, na właściwe rzeczy, bo cosplay jest ekstra! Świetny Venti! Lecimy dalej do numeru dwadzieścia osiem, czyli do Sirkirtos. Mam nadzieję, że poprawnie przeczytałem. Żongli fantastyczny. Włócznia ekstra! Po prostu jedna z lepiej wykonanych, jakie do tej pory widziałem, przy czym no muszę powiedzieć, że dla mnie, dla mojego wzrostu to musiałaby być sporo dłuższa, ale to ja muszę się dowiedzieć, jak robić takie cacka i sobie zafundować. Kolejny rzut zespołowy, gdzie mamy L Podkreślnik Wanie, Harumi kropka kropka fluff oraz Shimi podkreślnik K V. Pozdrawiam bardzo mocno i serdecznie. Mamy kolejnego Ventiego, mamy moją ukochaną Kek i postacie, których nie ogarniam, bo z Genshina nie są, a ja jestem do tyłu za nim, ale to jest chyba ten Demon Slayer czy coś tam, idziemy w tym kierunku. Jeżeli się nie mylę, przynajmniej jedna z tych postaci, poprawcie mnie, jeżeli się mylę, ale niezbyt brutalnie. I dzisiejszą listę zamyka V cztery Andalizm, czyli Wandalizm oraz podkreślnik Amelia podkreślnik Zieba z przecudną Yae Miko, Hutao oraz Kokomi. Mam dwie osoby z trzech na zdjęciu. Niestety, jeżeli trzecia się też tutaj pojawi, to dajcie znać, dodam do listy w przypiętym komentarzu. I jak co dnia muszę wam powiedzieć, że jeżeli macie czas, chwilę i ochotę, to śmiało wyskoczcie zostawić troszkę miłości tam w komentarzach, bo jak zwykle cosplayerzy i cosplayerki zasługują na naszą uwagę. A ja muszę teraz do wszystkich polecieć z informacją, że są na żywo dzisiaj, to znaczy na żywo, na odcinku dzisiaj. A teraz powoli, niezbyt powoli, raczej dość prędko przejdźmy do tego, co się wczoraj podziało, a podziało się wczoraj bardzo dużo i warto by było powiedzieć, że obryw po całości będzie. Wczoraj, przedwczoraj z waszej perspektywy mówiłem, że coś się podziało z voice aktorami. Nie wiem, jak ta sytuacja się skończyła, nie wiem, co tam się podziało, bo jeszcze nie doszły do mnie żadne wieści, a już wybuchło z drugiej strony, czyli likerzy, Blank wrzucający liki z każdej strony na temat rzeczy, o których teoretycznie jeszcze nie powinniśmy mówić. Grafiki, bo samo mówienie to nie jest duży problem, ale jak już się pojawiają oficjalne grafiki, to jest takie um, okej, dobra, to dawać drip? Dripu nie ma. To znaczy, że ktoś oberwie. Ktoś oberwie bardzo. Ubacza wyskoczył z tekstem, że on od tego trzyma się daleko, nie repostuje, nie przekazuje tych informacji dalej, bo jest jakaś drama w tle. Według informacji od Blanka, które z drugiej strony pokrywają się z tym, co do mnie dotarło zaraz po nagraniu wczorajszego odcinka. Wizu, Wizu, będzie obryw. Uważaj, co podajesz dalej, uważaj, co repostujesz, bo Micho zieje nienawiścią i pluje jadem i ktoś bardzo, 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 bardzo oberwie. I żeby nie było, oberwą też osoby, które jakby za tym stoją, ale które tego nie planowały, bo wygląda na to, że Blank albo ktoś w okolicy zaczął rzucać informacjami, które teoretycznie zostały powierzone w tajemnicy Wangshenom, czyli Wangsheni mogą oberwać przez proxy, przez to, co się stało. Nie ich wina, ale oni oberwą. Może wszyscy, może nie wszyscy, nie wiem dokładnie, jak ten cały y, agregat informacyjny się utrzyma w tej sytuacji, ale nie wiem, czy zauważyliście, Wangsheni siedzą bardzo, bardzo, bardzo jak mysz pod miotłą. Co więcej, jak macie tam, nie wiem, H X G czy Sagiri, to postują, że oj, komuś się oberwie, kogoś zaboli zaraz przed Sumeru, więc nie jest to najlepsza sytuacja. Bo żeby nie było, żeby nie było, zaraz wczoraj po nagraniu wszystkiego i po ustawieniu wszystkiego, tak żeby mogło pójść, mądrze zrobiłem, że nie wstawiłem żadny grafik, Blank i jego ludzie zaczęli kasować wszystko naokoło z postów, które popełnili i też, żeby nie było, jest potwierdzenie drobne, że Hoyoverse zaczyna D M C A ataki claimować i atakować ten content, który poszedł z jakąkolwiek grafiką od nich pochodzącą, czyli ja Wstawiając do miniatury fanarty. Jestem pod obserwacją, ale jeżeli ktoś wstawiał te oficjalne grafiki, to jeżeli jeszcze jego jej filmik nie został zdjęty, to prawdopodobnie w niedalekiej przyszłości może się to stać. Bo tak jak mówię, MiHoYo jest naprawdę wściekłe. A my, my, mając to za sobą, powiedzmy, że uwaga, spekulacje i spoilery, spoilery i spekulacje, których dzisiaj bardzo dużo jest, więc weźcie wielkie przymrużenie oka i jeszcze większe ziarno soli do tego, co się będzie działo na tych spekulacjach i spoilerach, bo o ile wyciekają takie rzeczy, które no są mniej lub bardziej weryfikowalne już prawie, bo to screenshoty, może nawet animacje, ale to są rzeczy takie bardzo wręcz pewne, to jednak coś może się okazać nieprawdziwego, a z drugiej strony MiHoYo może coś odwalić i coś na ostatniej prostej zmienić. Więc lecimy po kolei. Przede wszystkim Tighnari. Jeżeli chodzi o tego Tighnari, który wczoraj został przez Blanka wrzucony i już niektórzy się nim zachwycają, to muszę wam powiedzieć, że moje pierwsze skojarzenie było bardzo mocno, że jest to taki troszkę Goro, bo jak się przyjrzycie, to Goro jest znacznie bardziej rozczochrany, ale w kwestii fryzury mają bardzo podobną. Dwa paski po boku i, i grzywka też z odmiennym kolorem do całej reszty. Tighnari oczywiście ma ciemne włosy i zielone te, te paseczki, do tego uszy, te są bardziej na boki, tamte są bardziej sterczące do góry i ogon, bardzo podobne spodnie, jeżeli chodzi o model, ten sam model, no i też postać biegająca z tą samą bronią z bardzo zbliżonymi animacjami, więc tutaj ja podobieństw widzę bardzo dużo. Jak rozmawiam z ludźmi, to nie wszyscy, niektórzy od razu łapią, że okej, w designie to jest praktycznie jeden do jeden, jeżeli chodzi o opis postaci. No macie postać chłopięcą, banksy są, jest grzywka, są tu odmienne kolory, jest ogon i są uszy. Podobieństwa gigantyczne, dla innych to jest, a nie widzę tego, nie widzę tego, więc dajcie mi znać, w której grupie wy jesteście, bo po rozmowach z ludźmi dzieli się tak pół na pół równo. Niektórzy, ej, te postacie są zadziwiająco podobne do siebie, pomijając kolor, który jest głównym tym, tym elementem, który je odróżnia, a z drugiej strony nie wydaje ci się, te włosy są przylizane i te detale z mojej perspektywy przy designie to są detale, dla niektórych są wystarczająco, żeby te postacie były totalnie, totalnie odmienne. Nie wiem, znaczy, nie mówię w żadnym wypadku, że oni są identyczni, mówię tylko, że koncept jest tak bardzo bliski, że jest to aż zdumiewające, że Tighnari wychodzi jako piątka, koncepcyjnie bardzo podobna do czwórki, którą już posiadamy. Jakby płeć się różniła, albo model z chłopięcego na dorosły, cokolwiek. Ale jest bardzo dużo elementów trafiających w tę samą mańkę, więc z mojej perspektywy się na to dziwnie patrzy. Co więcej, co więcej, charakter Tighnari ma mieć podobno, jeżeli wierzyć Sagiri bodajże, bardzo zbliżony do Albedo, przynajmniej Albedo tego, który jest w anglojęzycznej wersji z tłumaczeniem i z głosem, co oznacza, że Goro, no Goro na przeciekach wcześniej to było to, czym miał być Albedo, zanim nie zmienili mu broni tej, wiecie, bo on oryginalnie z łukiem miał biegać, a później mu dali mieczyk i Albedo to teoretycznie, teoretycznie mniej lub bardziej mógł być taki Goro, a teraz słyszę, że Tighnari to będzie taki troszkę z charakteru Albedo i Klika mi w głowie tak dużo rzeczy jednocześnie, że masakra, ale to może ja zobaczymy, jak w praktyce będzie. To też zresztą jest odbiór tylko jednej osoby, która nie wiem, na ile bardzo się z tym otrzaskała, więc kończąc wątek Tighnari, jeszcze bardzo dużo na temat roślin będzie, bo to jest postać bardzo w roślinki wkręcona i co więcej jest drobna sugestia, że z roślinkami w Sumeru będzie więcej. To nie będą tylko roślinki i roślinki, tylko to plantae pisane przez A E na końcu. To jest troszkę grubsza i głębsza sprawa, więc trzymamy kciuki, drobne spekulacje i spoilery fabularne mogły tutaj zostać nam wetknięte, a my tego nawet nie zauważamy. Przeskakujemy do kolejnej rzeczy, czyli do mojej prywatnie ukochanej Fischl. W tej całej sytuacji wyciekł jej skin, którego oczywiście tego outfita wam pokazać w tym momencie nie mogę. Zapraszam bardzo na Discorda, mam nadzieję, że tam wbijecie i zobaczycie, więc co mogę powiedzieć? Faktycznie wygląda ona bardziej jak Fischl niż sama Fischl. Ogólnie tak jakby ma odwrócone kolory. To, co tutaj jest ciemne, to jest jasne, tam ma te zakolanówki, nie wiem, jak to się technicznie nazywa, nie znam się na tym. Ma białe, tutaj ma czarne, budki ma tutaj w całości czarne, a tam są takie jaśniejsze, z jasnymi elementami, kokardkami. Tej bajery z tyłu też ma, ale ma bardziej jakby rozsunięte na boki i ma więcej falbanek i tych wszystkich takich e, e motywów, dużo elementów białych na klacie i bardzo bufiaste rękawki też przyczepione do, do, do łapy. Wygląda to spoko, wygląda to osą, plus ta pseudo korona diadem, którą ma na głowie, jest ok. Ciekawe jest to, że oko ma zasłonięte nie czarną opaską, tylko białą, jeżeli dobrze widzę to na, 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 na grafice. Ogólnie jestem na tak, nie jestem totalnie zachwycony, ale jestem na tak. Bardzo się cieszę, że ten skin będzie z Afriką, ze względu na to, że no nie zachwyca mnie aż tak bardzo, żebym skoczył wydać na niego hajsy. Może model trzy D będzie wyglądał lepiej, bo widzę tutaj ogromny potencjał do tego, żeby to w trzy D na postaci wyglądało super, bo art artem, ale jeżeli to w grze będzie wyglądało pięknie, to wtedy by mnie skusiło, a żeby było zabawniej, to jest ten skin, który będzie z Afriko, więc no z mojej perspektywy jest zachwyt. Zanim popatatajamy dalej, też muszę zrobić erratę do wczorajszej informacji na temat Fischl, czyli powiedziałem, że ona jest jakby wzorowana na tej jednej z postaci z Komi Can't Communicate i tu jest mój błąd, bo rozmawiając na ten temat kiedyś z ludźmi w anime bardziej siedzącymi, to powiedzieli mi, że ona jest jakby wzorowana na postaci, która zwie się Rikka Takanashi z anime, jeżeli, przepraszam, zamorduję pewnie wymowę, Chunibuyo Demo Koi ga Shitai. Jeżeli tak się to powinno czytać. I ta Rikka Takanashi to jest postać, która wpisuje się w pewien nurt bohaterek bardzo charakterystycznych, do których między innymi nawiązuje kilka postaci, w tym również ta poboczna postać z Komi Can't Communicate. I to jest jedyne, co ja z całego tego wywodu zapamiętałem, więc błąd z mojej strony, przepraszam. Jeżeli ktoś się mną sugerował, to bardzo, bardzo w tym momencie zrąbałem. I do tego całego nurtu wpisuje się również Fischl, nawiązując do Rikki Takanashi, a nie do postaci z Komi Can't Communicate. Okej, errata była, przeskakujemy dalej do drugiego skina, a drugim skinem jest Diluc, którego również wam pokazać nie mogę i tu, tu pojawia się gigantyczny problem z mojej strony, bo pierwsze wrażenie, kiedy zobaczyłem tego skina, było takie: To jest złe, to jest dramat, nie podoba mi się strasznie, jestem na nie tak bardzo, jak na nie można być. Otwieram sobie go na drugim ekranie, niestety, przepraszam, nie mogę wam wkleić, zapraszam na Discorda, ale odbiór mój pierwszy był strasznie, strasznie negatywny i chwilę mi zajęło kapnięcie się, dlaczego jest tak negatywny i w tym momencie zacząłem tego skina postrzegać troszkę inaczej. On nie jest zły, on jest, nawet może być ciekawy, tutaj ma drobne zmiany, wydaje mi się, że to będzie troszkę bardziej pod kątem i będzie wyglądało jak te elementy od um, trochę od biedy stylistycznie, podobne do tego, co Kaeya ma z tyłu. Troszkę, tak od biedy, będą, będą tu prześwity i będzie to takie ostrzejsze, no i czerwone oczywiście, więc to jest moje skojarzenie, to jest skojarzenie względem kilku artów, które tam widziałem, no i ten strój będzie bardziej czerwony, więc będzie miał troszkę więcej charakteru. Ale jeżeli chodzi o art, to nie mogę przeżyć tego, jak ten art jest zorganizowany. Jak go widzicie teraz przed sobą, tam sobie otworzyliście, to spójrzcie na rękę, która trzyma miecz, czyli jego prawą rękę, a której dodatkowo jest naramiennik i jest skrót perspektywiczny między naramiennikiem a łokciem. Wygląda to tak, jakby ta ręka była w stronę postaci w taki sposób, w jaki się tego nie da zrobić, a ta część od łokcia do nadgarstka była z kolei na wprost, czyli on ma jakoś tak dziwnie wybitą, wyłamaną tą rękę, przy czym ułożenie miecza i całej reszty sugeruje, że od łokcia do nadgarstka ręka znajduje się sporo do przodu przed postacią, czyli tak jakby on powinien mieć ją tak, mimo to skrót perspektywiczny i cała reszta pokazuje tak, jakby to było w drugą stronę, bo ręka się zmniejsza zamiast zwiększać, nie ma nacisku na ten cały ten, więc wygląda to bardzo nieproporcjonalnie. Jeżeli tak troszkę rzucicie bardziej okiem na proporcje, to część od tu, od góry do łokcia jest dłuższa niż od łokcia do tego miejsca. Krótsza niż do palców, ale jeżeli chodzi o nadgarstek, to jednak ramię, łokieć jest dłuższy kawałek kości. Przy czym on ma dodatkowo naramiennik, więc tu powinien być centymetr dwa do pięciu w górę. I na tym arcie ta część od naramiennika do łokcia wydaje się znacznie, znacznie krótsza niż część od łokcia gdzieś dotąd. Dlaczego mówię dotąd? Bo tutaj kończy się fragment od rękawa. Tam, gdzie zaczyna się ten fragment od rękawa, powinien być technicznie nadgarstek, jeżeli liczyć skrót perspektywiczny. A tam nie ma nadgarstka, tam jest jeszcze cały ten kawałek i dopiero jest nadgarstek i dłoń. Jak ja patrzę na ten art, jak on ma to wygięte, jak on ma to obrócone, to jest pierwszy naprawdę technicznie nieudany art do Genshina w ogóle. Jak na to patrzę, cała postać jest ok, druga ręka z tyłu lewa jest ok, a pierwsza ręka z przodu, druga jego lewa ręka jest dramat. I do tego jeszcze W G S A trzyma jakby był ze styropianu leciutkiego, który wygląda po kącie narysowania tak, jakby rączka była blisko postaci, a ostrze zbliżało się do ekranu, czyli do nas, do odbiorcy. Skrót perspektywiczny tego miecza sugeruje dla odmiany, że ten miecz jest przyległy na gładko do postaci, do, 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 do tego, jak on jest wzdłuż postawiony, więc patrząc na ten art, wszystko jest niby okej, ale coś mi nie gra, coś mi nie gra, im dłużej patrzę na rękę, patrzę na miecz, jest takie Jesus Christ! Jak? Jak oni mając tych swoich super zawodowców mogli to zrobić?
Rozsypał mnie to totalnie i to jest ten droższy skin, który najprawdopodobniej będzie kosztował dwa tysiące czterysta osiemdziesiąt Genesis kryształów i tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt w trakcie eventu, czyli w promocji. Jestem totalnie na nie, jestem załamany tym, jak to wygląda, jak to zostało narysowane i troszkę jest to przerażające z mojej perspektywy. Na dole, na dole wasze opinie, jak wy to odbieracie, bo widziałem w komentarzach wczoraj, że są bardzo mieszane, niektórzy są bardzo na tak, a inni są absurdalnie na nie. Ja się zaliczałem do tej drugiej grupy, dopóki nie załapałem, że to jest problem rysunku, nie samego skina, więc chcę zobaczyć skin w trzy D, bo może podobnie jak Fischl bardzo dużo na tym zyska. Bardzo możliwe, że dużo na tym zyska, bo wydaje mi się, że w tych kolorach, w tym połączeniu jest potencjał, ale sam art tak bardzo mi to psuje, że no spaprał mi hojo. Jeżeli to ma być skin deluxe, jeżeli to ma być ten lepszy, luksusowy outfit, to jestem na razie na nie i to jestem bardzo na nie. A my przeskakujemy dalej, bo mamy wygląd plus minus wygląd w przybliżeniu wizji z Sumeru. Na tych grafikach, na tych artach widać, co ma przy pasku i tam w nastroju ma Collei oraz co ma Tighnari, co oznacza, że do, o Collei zaraz powiemy parę słów więcej, ale to oznacza, że wiemy już, jak wygląda plus minus kolejny rodzaj wizji. Mamy wizję z Mondu. Kaeya ma jako jedyny jedną wyjątkową wizję, która nie dubluje się z żadną inną postacią z Mondu, no ale on z drugiej strony z Mondu jakoś wybitnie nie jest, więc macie tutaj postać z Mondu i jest wizja i ma takie trzy piórka z jednej strony, to środkowe i trzy piórka z drugiej strony. Jeżeli chodzi o Kaeyę, to on ma dwa piórka i to środkowe z drugiej strony również dwa piórka, więc ma troszkę inaczej i Kaeya bardzo, bardzo się rusza, więc nienawidzę tego pokazywać, bo on za chwilę zaczyna się gibać. Ale wracając do wizji, mamy wizję oczywiście z Mondu plus ta Kaeya troszkę inny. Mamy wizję z Liyue od samego początku, z Inazumy doskoczyły w pewnym momencie i od kiedy jest Childe w grze, to mamy również Szneznaję plus minus, jeżeli to jest faktycznie wizja ze Szneznaji, to się w przyszłości okaże, ale najprawdopodobniej tak. I teraz wiemy również, jak powinna wyglądać wizja z Sumeru, więc troszkę tajemnic, troszkę tajemnic się rozwiało. Jak już o Collei jest mowa, to również wyciekł jej model trzy D. Jeżeli chodzi o jej art, podoba mi się. Mówiłem wczoraj, że mi się podoba i podtrzymuję swoje zdanie. Muszę wam powiedzieć jednak, że jej model trzy D podoba mi się znacznie bardziej. Widziałem drobne animacje, bardzo niska rozdzielczość, bardzo rozmazane, jak wyglądają jej standardowe ataki i szczerze powiedziawszy wygląda ona jak Amber na sterydach, tylko kolor zmieniony na zielony, żeby nie było pozwów ze strony Mondu. I na chwilę obecną mogę powiedzieć, że Collei wyobrażałem sobie znacznie młodszą, jest starsza w rozgrywce niż, niż to, co ja myślałem, jest troszkę masywniej zbudowana, nie tak bardzo dziecięca, bardziej dziewczęca, ale ma te uda, jest tak zbudowana troszkę mocniej, przynajmniej ten strój, który ma na sobie, sprawia takie wrażenie, więc ja jestem na tak. A my przejdźmy do kolejnej postaci, na temat której cieknie, więc najprawdopodobniej ta wysoka Pyro pani, która ma się pojawić w Sumeru, będzie się nazywała Dehya i będzie biegała z Claymorem. To są kolejne informacje jakby łączące się w jedno, że ta Pyro wysoka, model dorosłej kobiety, czyli tak jak Jean, ma być teoretycznie wyższa od Jean, ma biegać z Claymorem, więc no kolejna postać, na którą możecie czekać, kolejna postać, która już niedługo powinna wyciec, może nie tak szybko jak te do aktualizacji trzy zero, bo na nią jeszcze trochę poczekamy, ale pierwsze arty powinny się pojawić już w najbliższych tygodniach, przynajmniej według informacji, które do mnie docierają. Ain't no rest for the wicked! Lecimy dalej, bo dzisiejszy dzień nie da mi odpoczynku, bo są kolejne noweliki. Tym razem Kusanali wyciekła, więc momencik otworzę sobie ją na drugim ekranie, ale na tym ekranie skoczymy do postaci, których jeszcze nie posiadam. Wywołamy pod tablicę Klee, bo to nam będzie potrzebne. Jak to było w tym Disney X D coś tam, myszka Miki mówi, że to jest narzędzie, które przyda nam się później. A więc, jeżeli chodzi o Kusanali, jest model, przynajmniej część jej modelu wyciekło mniej więcej tyle samo, co z tego Su, jak on tam ma Al-Haytham albo Al-Haytham, w zależności od tego, jaką wersję wymowy przyjmiemy, to się okaże za moment. Więc Kusanali, włosy faktycznie bardzo podobne do tego, co ma Paimon, białe uszy zbliżone do tego, co ma Klee, ale są troszkę taki z większym łukiem i wydaje mi się, że ciut dłuższe, ale to może ja, to może ja. Jest listek we włosach, z tej strony konkretnie tutaj jest kilka florystycznych motywów na głowie i kitka z drugiej, gdzieś tutaj się majtająca. Zapraszam na Discordzie, tam możecie to zobaczyć. Oczy ma zielone i wydaje mi się, że są może nie tyle większe niż to, co ma Klee, ale przez tą zieleń i przez inny kolor skóry wygląda na to, że tęczówki bardziej wypełniają oczodół, co też prowadzi do takiego skojarzenia, że ma wielkie świecące oczy, jak bardzo cute. Sukieneczka jest prosta, lekka, model zbliżony do tego, co ma Klee, ale to, co ma Klee, wygląda na strasznie ciężkie, masywne, na taki kubraczek, strój cały, a Kusanali ma właśnie leciutką, przewiewną sukienkę oraz pelerynkę z tyłu, ręce, w sumie tylko gdzieś na tej wysokości ma jakiś materiał i bransoletkę na jej prawej dłoni, czyli z tej strony. Nóżki odkryte, do kolan nie widać nie dalej, więc tyle informacji na temat Kusanali jest i wydaje mi się, że wygląda ona świetnie. Już mamy tutaj ludzi, którzy nastawiają się na mainowanie tej postaci. Dendro, Archonka, Ar... no whatever. Zobaczymy, jak będzie dokładnie sytuacja fabularna z Kusanali, ale kolejny wyciek dzisiaj, znaczy się wczoraj z waszej perspektywy, jest tego dużo i to <laughs> nie jest koniec, bo mamy wyciek mapy Sumeru i żeby nie było, to wczoraj, przedwczoraj Blank wrzucał mapę, na której były zielone fragmenty, gdzie i co powinno się pojawić. Jak tu się oddali, to tu powinny być zielone fragmenty związane z Sumeru. Na zachód troszkę od Watatsumi Island oraz tu u góry ten fragment, co plus minus od biedy zgadzało się z tymi informacjami, które ja miałem na temat wyspy, która może, a może nie jest Dorman Portem, Dorman Fortem. Możliwe, że Dorman Port Fort jest tutaj, a ta wyspa jest czymś innym. Gadaliśmy o tym wielokrotnie. To, co teraz wyciekło, całkowicie przeczy tamtym likom, bo nie ma tutaj nic pokazane, to znaczy na tym screenie akurat nie ma ten, ale to, co jest, nie jest tu w dół, tylko na zachód od Kazmu i właściwie jest takie wii fajne tutaj. Nie wiem, jak bardzo duże jest to i jak bardzo prawdziwy jest ten przeciek, to może być totalnie fake i przekłamane, ale wygląda na to, wygląda na to, że mamy tego, tak patrząc w skali, gdzieś, gdzieś tyle. Gdzieś tyle, czyli takie Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, osiem, dziewięć razy Chasm. Mówię o tym, co jest u góry. No może to być, jak na wstęp, może być dość duże, stanowczo jest większe niż startowe wyspy, które mieliśmy z Inazumy, więc może nie być najgorzej, może być całkiem nieźle. Oprócz tego też pojawił się filmik, który ja interpretuję jako fejkowy, na których travelerka biegnie przez miejsca, których w Genshinie obecnie nie ma. Wygląda to, jakby to było prerenderowane dwie różne rzeczy osobno, tło osobno i postać osobno, co mi nasuwa sugestię, że nie jest to prawdziwy filmik. W jednym fragmencie biegnie po takim wielkim lesie, który wygląda jak totalnie z innej gry renderowany, a drugie wygląda coś jak zimowa, totalnie zimowa lokacja, taka bardziej niebiesko-zimowa niż to, co mamy w Dragonspine. I na mój nos to są fejkowe informacje, więc nie wstawiam, nie wrzucam, ale jeżeli spotkacie się z czymś takim, to jest najprawdopodobniej fake. Dobra, lecimy dalej, bo oczywiście kończy się rotacja na Abyssie. Macie jeszcze parę godzin na odhaczenie tego, więc jeżeli jeszcze nie zrobiliście Abyssa, to dziś jest ostatni dzień na poszarpanie się ze Spiral Abyssem, na wbicie troszkę punktów i odebranie primogemów, więc ja polecam zrobić, jeżeli macie czas, jeżeli nie, to podobnie jak ja, proście znajomych o pomoc czy cokolwiek, bo ja totalnie nie wyrabiam i wracam do montowania tego odcinka, bo jeszcze dużo przede mną. Dzisiejsza miejscówka została podesłana przez Kisiunię, więc pozdrawiam cię bardzo mocno i serdecznie, jesteś awesome! Pamiętajcie, że wciąż trwa Daily Check Web Event i jeżeli odhaczacie wszystko od początku miesiąca aż do teraz, to jest ostatni dzień tego miesiąca, czyli mora, nic więcej, ale jutro lecimy na nowo z listą, co oznacza, że trzy paczki z primogemami po dwadzieścia primogemów, łącznie sześćdziesiąt, wciąż będzie do przygarnięcia. Nie zapomnijcie wbić do plecaka, do zakładki z gadżetami i pamiętać o tym, o czym ja zapomniałem, bo zapomniałem <laughs> zrobić dzisiaj rano parametrik Transformera. Zrobię to za moment. Na, pe- na pewno zrobię to za moment. Korzystając z okazji, chciałem bardzo mocno i serdecznie podziękować wszystkim wspierającym. Jesteście fantastyczni, awesome. Dziękuję za oglądanie moich filmów. Lisi magowie jesteście super. Lisi arcymagowie jesteście przeawesome. I to jest już wszystko, co ja dzisiaj dla was mam przygotowane. Chyba że jeszcze coś wyskoczy i będę dogrywał na ostatnią chwilę, albo wrzucał drugi filmik, albo kto wie co. Więc miłego dnia, dobrego dzionka, świetnych pięciogwiazdkowych roli. Niech Boże R N G wam sprzyja. My widzimy się przy najbliższej okazji, która najprawdopodobniej nadarzy się już jutro, może nawet i na streamie z tłumaczenia do aktualizacji dwa kropka osiem. Miłego, do następnego i hej! Bo ja cię kręcę, nagrywanie po dwa odcinki dziennie z Genshina troszkę przerasta moje możliwości, szczególnie że akcja wyskoczyła na ostatnią chwilę i nie byłem gotowy do tego, żeby dwa dni z rzędu nagrywać takie duble, więc okej, dobra, ale no, no podziało się, no podziało się i muszę jutro, znaczy się dzisiaj z waszej perspektywy, być bardzo daleko od domu i przez długie ilości godzin, więc yeah.